Szanowni Państwo, serdecznie witam w imieniu Departamentu Programów Europejskich, który w swojej ofercie oprócz narzędzi dofinansowania wzrostu innowacyjności firm ma również narzędzia przeznaczone dla osób, które dopiero chcą zakładać działalność gospodarczą, a także dla osób, które prowadzą działalność w postaci niedochodowej, czyli różnego rodzaju fundacje, stowarzyszenia i takie podmioty. Natomiast w dniu dzisiejszym skupię się w pierwszej kolejności na tym, co było, ponieważ to, co było w ostatnich latach, będzie miało duży wpływ na to, co będzie dostępne dla przedsiębiorców pod koniec tego roku i w przyszłym roku. W pierwszej kolejności poproszę o kolejny slajd. Jeszcze jeden. Super. Kredyt na innowacje technologiczne, pierwszy instrument finansowy, o którym będę mówił. Działanie wdrażane przez BGK tak naprawdę od 2007 roku. Działanie polegające na tym, że przedsiębiorca uzyskuje w BGK dotację dla swojego projektu, który zakłada wdrożenie innowacyjnej technologii opracowanej przez tego przedsiębiorcę samodzielnie, opracowanej we współpracy z jednostką naukowo-badawczą lub nabytej od zewnętrznego podmiotu, na przykład w formie licencji, wdrożeniu tej technologii i uruchomieniu na jej podstawie wytwarzania nowych produktów lub nowych usług lub znacząco ulepszonych produktów lub usług, przynajmniej w skali przedsiębiorstwa. Oczywiście BGK premiował podczas oceny projektu innowacje, które były na szerszą skalę niż tylko skala przedsiębiorstwa, które wnioskuje o dofinansowanie, czyli innowacje na skalę krajową lub europejską lub światową miały dodatkowe punkty. Jak działa to narzędzie, jak działa ta dotacja, jest trochę inna niż wszystkie i jesteśmy przekonani, że w tym tkwi jej sukces. Mianowicie w ramach tej dotacji BGK ściśle współpracuje z bankami kredytującymi. Po co te banki? Banki kredytujące udzielają przedsiębiorcy kredytu inwestycyjnego na finansowanie inwestycji. Czyli z tego kredytu przedsiębiorca kupuje maszyny, urządzenia, buduje halę produkcyjną, a BGK w ramach dotacji spłaca za przedsiębiorcę część tego kredytu. W zależności od miejsca realizacji projektu i wielkości firmy ta spłata może wynosić nawet 70% kosztów kwalifikowalnych projektu, czyli tych, które podlegają wsparciu, więc jest to bardzo atrakcyjne narzędzie i dlatego tak wielu przedsiębiorców postanowiło z tego skorzystać. Jeżeli mowa o bankach kredytujących, ponad 20 instytucji z nami współpracowało, były to zarówno te wielkie banki sieciowe działające w skali całego kraju, jak również małe banki spółdzielcze, więc dostępność produktu była na bardzo wysokim poziomie. Poproszę kolejny slajd.
Trzy przykłady firm, które w ostatnim czasie zrealizowały inwestycje z naszym wsparciem. Pierwsza u góry firma z branży poligraficznej, która opracowała metody znakowania swoich produktów, tak aby możliwa była późniejsza weryfikacja, czy mamy do czynienia z oryginałem, czy nieautoryzowaną kopią wykonaną w innym zakładzie poligraficznym. Dla każdego projektu w znanym sobie tylko miejscu, widocznym w bardzo dużym powiększeniu, umieszcza się ciąg cyfr, które pozwalają na weryfikację, czy taki produkt jest oryginalny. Drugi projekt, zupełnie inna branża, firma z Małopolski, firma rodzinna, która opracowała parking automatyczny. Co jest w nim ciekawego? Ten parking zajmuje tylko dwa standardowe miejsca parkingowe, a w zależności od konfiguracji może pomieścić nawet 16 samochodów, więc tutaj mówimy o olbrzymiej korzyści. Co ciekawe, każda osoba, która pojedzie zobaczyć siedzibę firmy, będzie korzystać z tego parkingu, ponieważ firma zbudowała taki pokazowy parking dla swoich klientów i pracowników. Trzecia zupełnie inna firma, zupełnie inna branża, branża wentylacyjna, olbrzymi rozmiar budowanych elementów, które również noszą znamiona optymalizacji procesu wentylacji. Widzicie Państwo trzy przykłady trzech firm z zupełnie różnych branż, które skorzystały z tej formy wsparcia. Natomiast takich przykładów mógłbym wymienić kilkaset, ponieważ od tego 2007 roku ponad 800 firm skorzystało z naszego wsparcia i są to kwoty idące w miliardy złotych. Poproszę kolejny slajd. Na podstawie tego, co było, uruchamiamy nowy produkt. Kredyt technologiczny jest sukcesorem, jest następcą kredytu na innowacje technologiczne i dzieli z nim większość, jak nie całość rozwiązań, które były w ostatnich latach wprowadzone. Wystartujemy w czwartym kwartale tego roku. Alokacja na projekty, czyli kwota, którą będą mogli przedsiębiorcy wykorzystać, wyniesie przynajmniej 150 milionów euro. Dofinansowanie do projektów, które polegają na wdrożeniu nowej technologii, widoczne cztery dopuszczalne formy na środkowej części slajdu i uruchomienie na podstawie tej technologii produkcji nowego produktu lub nowej usługi. Znowu będziemy premiować podczas oceny projekty o wysokiej skali innowacyjności. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ jest to nabór o charakterze konkursowym, czyli im więcej punktów podczas oceny, tym wyższe miejsce na liście rankingowej i tym większa szansa na uzyskanie dofinansowania. Grupa docelowa dla tego produktu mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że analizując status MŚP, BGK bierze pod uwagę zarówno tą firmę, która wnioskuje o dofinansowanie, jak również firmy partnerskie i powiązane z tą firmą. Poproszę kolejny slajd.
Do jakich wydatków BGK może się, mówiąc kolokwialnie, dołożyć w takim projekcie? Dwie główne kategorie, które występują praktycznie we wszystkich projektach. Po pierwsze, koszty budowlane związane potencjalnie na początku z nabyciem nieruchomości oraz ewentualną budową na tej nieruchomości zakładu produkcyjnego. Możemy mówić również o remoncie, modernizacji, adaptacji istniejących budynków w zależności od tego, jak przedsiębiorca ma potrzebę to zrealizować. Druga główna kategoria, która występuje zawsze w każdym projekcie, czyli nabycie maszyn i urządzeń, które są niezbędne do wdrożenia tej technologii, którą przedsiębiorca zamierza w projekcie wykorzystać. Pozostałe kategorie wydatków pojawiają się w niektórych projektach w zależności od tego, co przedsiębiorca akurat potrzebuje. Poproszę kolejny slajd. Wciąż pozostajemy we ścisłej współpracy z bankami kredytującymi. Jesteśmy na etapie rozmów o podpisaniu nowych umów. Liczymy, że większość tych banków, które do tej pory z nami współpracowała, podtrzyma chęć współpracy i dzięki temu ten produkt wciąż będzie dostępny dla przedsiębiorców. Jesteście Państwo w tej uprzywilejowanej sytuacji, że w Waszym województwie w ostatnich latach było najwyższe możliwe dofinansowanie i prawdopodobnie ten poziom się utrzyma. Do tej pory mikro i małe firmy mogły liczyć na 70% dofinansowania, natomiast średnie firmy na 60% dofinansowania. Podstawą wyliczenia dofinansowania jest kwota wydatków kwalifikowalnych w projekcie, czyli tych, które podlegają wsparciu, bo są niezbędne do wdrożenia nowej technologii. Poproszę kolejny slajd. Drugi nowy produkt, który uruchomimy, jest konsekwencją analizy projektów, które w ostatnich latach nie otrzymały dofinansowania. Zbadaliśmy i sprawdziliśmy, dlaczego eksperci, którzy dla nas oceniają projekty, nie oceniali pozytywnie części projektów i czego tak naprawdę przedsiębiorcy w tych projektach oczekiwali i na co potrzebowali finansowania. Odpowiedzią na tą analizę jest nasz kredyt ekologiczny. Jest to narzędzie, które będzie służyło wsparciu przedsiębiorstw. To wsparcie ma na celu zwiększenie efektywności energetycznej przedsiębiorstwa poprzez modernizację posiadanej infrastruktury. Czyli tu nie będziemy mówili o żadnej nowej technologii, nie będzie obligatoryjnego nowego produktu. Tutaj będziemy mówili o tego typu inwestycji, która wpłynie na efektywność energetyczną przedsiębiorstwa. Z tym produktem ruszymy w pierwszym kwartale przyszłego roku. Będziemy mieli dostępnych przynajmniej 460 milionów euro na dofinansowanie. Z punktu widzenia technicznego ten produkt będzie działał identycznie jak kredyt technologiczny, czyli tutaj też będą banki kredytujące, które będą finansowały taką inwestycję, a BGK będzie spłacać za przedsiębiorcę część lub całość kredytu udzielonego przez dany bank kredytujący. Co warte zauważenia i nad czym jeszcze pracujemy, Staramy się, aby tutaj w tym produkcie oprócz przedsiębiorstw sektora MŚP mogły uczestniczyć również firmy, które kwalifikują się do kategorii small mid capsy, czyli zatrudniające do 499 pracowników, oraz mid capsy, czyli firmy do 3000 pracowników. Poproszę kolejny slajd. Jakie inwestycje będziemy wspierali? Przede wszystkim wspieramy inwestycje, które polegają na modernizacji dotychczas posiadanej infrastruktury w celu zwiększenia energooszczędności procesów. Może to polegać na wymianie urządzeń, na modernizacji budynków, na wymianie całych linii technologicznych. Może również polegać, również albo lub w zależności od tego, jak przedsiębiorca zaplanuje taki projekt, na inwestycje w odnawialne źródła energii oraz modernizację już posiadanych odnawialnych źródeł energii. Warunkiem dostępu do tego projektu będzie to, że jego wyniku przedsiębiorca osiągnie przynajmniej 30% poprawę, czyli wartość bazowa, która była przed projektem, a wartość docelowa. Tutaj musimy mówić o przynajmniej 30% ograniczeniu zużycia energii lub innych zasobów, które w tym projekcie pełnią kluczową rolę. Podstawą weryfikacji tych parametrów na początku i na końcu będą audyty energetyczne, także będzie to zero-jedynkowa kwestia. Poproszę kolejny slajd. Banki kredytujące będą finansowały projekty polegające na zwiększeniu efektywności energetycznej. BGK będzie spłacał część tego kredytu, który został udzielony na finansowanie takiej inwestycji. Tutaj znowu będziemy mieli koszty kwalifikowalne, znowu będziemy mieli dofinansowanie zależne od tego, gdzie dany projekt jest realizowany, jaka jest wielkość firmy. Niezmiennie państwo, województwo będzie na najwyższym możliwym w kraju poziomie. Poproszę kolejny slajd. Jakie koszty w tym projekcie będą mogły być finansowane? Tutaj katalog jest trochę węższy niż w kredycie technologicznym, natomiast wynika to z zupełnie innej specyfiki projektu. Tutaj mówimy o inwestycji w maszyny, urządzenia, zakup nowych maszyn, zakup używanych maszyn, modernizację posiadanych maszyn, jak również inwestycje związane z posiadanym budynkiem, czyli poprawienie jego efektywności energetycznej, wymiana źródeł ogrzewania, termoizolacja, wymiana stolarki okiennej. Tutaj zakres projektu pod tym względem będzie szeroki. Oczywiście pojawiają się również odnawialne źródła energii, zakup, montaż paneli fotowoltaicznych i innych rozwiązań z tej kategorii. Poproszę kolejny slajd.
Przykładowe inwestycje, które moi koledzy i koleżanki zaproponowali jako projekty możliwe do finansowania w kredycie ekologicznym, natomiast to nie jest katalog zamknięty. Patrząc na tą listę, możecie Państwo zastanowić się, czy to, o czym myślicie, wpisuje się w ogólne założenia dla tego produktu, jest przynajmniej częściowo zbieżne z tym, co jest na slajdzie. Będziemy analizować każdy projekt, który będzie do nas złożony. Jeżeli będzie wpisywał się w ogólne założenia dla takiego projektu, jakim ma być kredyt ekologiczny, również będziemy starali się, aby mógł być on sfinansowany. Poproszę kolejny slajd. Niezależnie od tego, czy myślicie Państwo o kredycie technologicznym, czy kredycie ekologicznym, bo te produkty należy rozpatrywać oddzielnie od siebie, pierwsze kroki trzeba będzie w najbliższym czasie skierować do banku kredytującego. Można pójść do swojego banku, można spróbować oferty innych banków kredytujących. Te banki będą badały Waszą zdolność kredytową. Na podstawie badania zdolności i potwierdzenia tego, że jest pozytywna, wystawią Wam dokument, który to potwierdza, czyli promesa kredytu technologicznego albo ekologicznego. Mając ten dokument, składacie do BGK wniosek o dofinansowanie w pełni w formie elektronicznej przez generator wniosków działający w przeglądarce internetowej. My oceniamy te projekty, a w zasadzie oprócz tego, że my oceniamy je formalnie, czy się zgadzają z założeniami do projektu, przede wszystkim oceniają je eksperci, których zatrudniamy do oceny takiego projektu. Na podstawie oceny tych projektów i przyznanych punktów tworzymy listę rankingową, najlepsze projekty finansowe. Ta lista jest dokumentem jawnym, ona pojawia się na naszej stronie internetowej, każdy może zobaczyć, jaka firma dostała jakie dofinansowanie na jaki projekt. W ślad za tą listą wyślemy do wybranych przedsiębiorców informację o tym, że przyznaliśmy im dofinansowanie. I dopiero w tym momencie przedsiębiorca podejmuje pierwsze zobowiązanie, ponieważ w tym momencie podpisuje umowę kredytu technologicznego lub ekologicznego i umowę o dofinansowanie z BGK. Czyli nie ma tutaj mowy o tym, że trzeba realizować w ciemno taką inwestycję, nie wiedząc o tym, czy dofinansowanie będzie przyznane, czy nie. Możecie Państwo poczekać na informację ze strony BGK o tym, czy projekt został wybrany do dofinansowania. W dalszej kolejności realizacja i rozliczenie projektu, przesyłacie Państwo do nas faktury, potwierdzenia płatności, protokoły odbioru. Jeżeli wszystko jest OK, uruchamiamy płatność. I co ciekawe i co istotne, ta płatność trafia wprost na rachunek Waszego kredytu, spłacając za Was część jego kapitału. Czyli nie przelewamy tych środków na rachunek przedsiębiorcy do dowolnego wykorzystania, tylko bezpośrednio i kierunkowo na rachunek kredytu, spłacając za przedsiębiorcę część jego zobowiązań. Poproszę kolejny slajd.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o dwa produkty, które chciałem Państwu dzisiaj na sam koniec dnia przedstawić. Warto zapamiętać kredyt technologiczny na bardziej zaawansowane projekty, kredyt ekologiczny na projekty związane z efektywnością energetyczną przedsiębiorców. Bardzo dziękuję.